Siemano moi drodzy, to Paradoks, zapraszam do kolejnego poradnika w grze Assassin's Creed Mirage. Jest to ostatni poradnik, jeżeli chodzi o zagadki w tej grze. Dobra, znajdujemy się w tym miejscu. No jest to daleko od Bagdadu. No, wioska, wieś nazywa się Dżardżaraja. No i tutaj w tym domu jest ostatnia zagadka do zdobycia w tej grze. Dobra, wchodzimy. Znajduje się ona na piętrze. Okej, zobaczmy, co skrywa. Jak się nazywa? Zdobycz pośród ruin. Kurde mać, co za rysunek. Nic mi tu nie przypomina niczego. No dobra, widzę, że będę miał sporo pracy, jeżeli chodzi o tą zagadkę. Dobra, mam nadzieję, że szybko się z tym uporam. No i co, widzimy się na miejscu rozwiązania. Dobra, jesteśmy w miejscu skitrania skarbu. Już pokazuję, gdzie się znajdujemy. Jesteśmy tutaj na tych ala bagnach. Tu zdobyliśmy tą zagadkę jakby co. Dobra, no i ona leży przy drzewie koło ruin. Są ruiny, jest tutaj to ala drzewo. No i jest nasza zagadka, wow. Dobra, podnieśmy ją. Okej, dostaliśmy kolejny talizman. O, w taki oto sposób się prezentuje. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się, hej!